Siemanko, cześć, witam. Jak wiecie, zbliżają się 25. urodziny Tibii. Dzisiaj mamy 6 stycznia, jutro już jest 7, czyli start tego eventu i sam event potrwa do 8 lutego, więc wypada zrobić materiał informacyjny, na co zwrócić uwagę, o co w ogóle chodzi, co i jak. Jak coś, linki Tibia.com, Tibiopedia w opisie. No i jedziemy. Rozpocznijmy od tego, że powstanie nowy ranking. Ranking będzie się nazywał Panteon i Panteon będzie zbierał informacje, kto ile zdobył teonów. Teony to będą punkty, które będziemy zdobywać z aktywności z eventu, o nich zaraz opowiem. I za te teony będziemy mogli na przykład sobie wziąć jakieś rzeczy dekoracyjne, które będą dostępne właśnie z eventu. Dodatkowo 50 najlepszych graczy z rankingu Panteon, tutaj kolejno 50 graczy z Europy, 50 z Ameryki Północnej, 50 Ameryki Południowej trafi na specjalny serwer, coś w stylu test serwera, gdzie odbędzie się specjalny festiwal, który się nazywa Pantibian Festival. Na tym festiwalu odbędzie się specjalny event, który został nazwany pokonywaniem toru przeszkód. Co to będzie, jak to będzie wyglądało, jakie nagrody, tego niestety nie wiemy. Cipsoft zdaje sobie z tego sprawę, że 150 osób na taki event to troszeczkę mało. No i wychodzą z inicjatywą, że zaprosimy streamerów, no bo streamer pokaże, co się dzieje, jak to wygląda i ludzie zobaczą. Do 4 streamerów z każdego regionu, czyli Europa, Ameryka Północna, Ameryka Południowa, będzie zaproszonych. Formularz, który pewnie powstanie właśnie w pierwszy dzień eventu, tak strzelam. Na Tibia.com powstanie taka sekcja, tam wysyłamy formularz w języku angielskim, trzeba streamować co najmniej rok, obojętnie w jakim języku i być może trafi na Was, jeżeli streamujecie. Jeżeli chodzi o mnie, to nie mam zamiaru tutaj nawet wysyłać formularza, wiecie jak u mnie jest aktualnie z czasem, więc nawet się tam nie pcham. Przejdźmy do tego, co Cipsoft dla nas przygotował i pierwszą taką rzeczą jest The Time Travel Dungeon, czyli specjalna lokalizacja, gdzie będziemy podróżować przez wszelkie aktualizacje, jakimi Cipsoft nas uraczył. Jak tam się dostaniemy? Dostaniemy się tam przez specjalną maszynę, która będzie ulokowana w wieży na północny wschód od Thais. No i strzelam, że to może być ta wieża, w której tutaj jestem, koło Monsterum, zejście w dół i gdzieś tutaj będzie przejście do tego pokoju z tą maszyną. Jest jeszcze inna opcja, jak na przykład ta wieża, która tutaj jest. No i jest jeszcze tutaj wieża pozostała trzecia, z czego tutaj nie ma zejścia w dół. Tutaj jest jeszcze zejście, więc ta wieża też wchodzi w grę. Jak coś, to na sam początek, jeżeli jesteście zainteresowani, to Tutaj szukajcie w tych trzech wieżach. Od tego bym polecał zacząć. Jak nie będzie, no to szukamy dalej. Potwory, jakie spotkamy w tym dungeonie, będą miały podobne grafiki, jakie już znamy z dzisiejszej Tibii, ale nie będą one tak mocne, więc na spokojnie będzie można tam mniejszym poziomem również się wybrać. Będzie nowy quest, który zostanie z nami na zawsze, mimo nawet zakończenia samego w sobie eventu. Sam quest będzie zwieńczony finałowym bossem, z którego będziemy mogli zdobyć plecak, mounta, outfit i teony. Oprócz finałowego bossa będzie nam dane zabić 10 mini bossów, z których będziemy mogli wydropić dekoracje i teony. Według Cipsoftu nie będą one trudne, ich cedek będzie wynosił 20 godzin i te peki będą się znajdowały w tym dungeonie. Zostanie dodany nowy World Boss, który będzie się nazywał Morshaball i on zostanie z nami tak samo jak nowy quest, nawet mimo tego, że event się skończy. Morshaball będzie dosyć podobnie działał jak Orshaball, czyli będziemy mieli komunikat na środku ekranu, będzie komunikat, to będzie powstawał tepek w miejscu, gdzie normalnie respi się Orshaball, na Edron, pewnie wiecie, gdzie to jest. Ludzie będą mogli wejść w tego tepeka i tam będzie na nas czekał boss. Co on będzie dropić? Tego niestety nie wiadomo. W czasie eventu czekają na nas nowe rajdy potworów, które będą co godzinę do 8 lutego. Rajdy będą pojawiać się na Swarground, Liberty Bay, Port Hope i z tych potworów, które będą rajdowymi potworami, będziemy dropić dekoracje i teony. W czasie eventu na północ od Thais, na południe od Karlin i na południowy zachód od Edron będzie małe, wesołe miasteczko, gdzie codziennie czeka nas minigra, z której będziemy mogli zdobyć dekoracje i teony. W każdym większym mieście będzie znajdował się specjalny bufet, gdzie będziemy mogli coś zjeść. Cedek na zjedzenie to będą 24 godziny. Jak coś zjemy, no to dostajemy jakieś dekoracje i teony. W każdym większym mieście również będzie coś takiego jak ściana z obrazami, gdzie będziemy mogli stworzyć własną dekorację naścienną do domku. Cedek na taką aktywność to 20 godzin. Ostatnią aktywnością będzie poszukiwanie podróżnika. W wesołym miasteczku tchajsowym będzie taki NPC jak Lost Traveler. Ze skrzyni, która będzie obok niego, będziemy mogli wyciągnąć różdżkę i ekstraktor, chyba tak to się nazywa. I ta różdżka będzie działała jak ta Exiva, tak myślę, jak ta Exiva, co szukamy teraz tych fiendiszowych potworów. Używamy tej różdżki, pokazuje nam lokację, gdzie znajduje się podróżnik. Jak go znajdziemy, to używamy na niego ekstraktora, użyjemy i dostajemy za to teony. I po tej aktywności ekstraktor ma CDK 20 godzin, a sam podróżnik będzie się pojawiał co godzinę. Jeżeli chodzi o ten event, to tak naprawdę tyle. Myślę, że przekazałem Wam wszelkie informacje. Jeżeli o czymś zapomniałem, to sekcja komentarzy jest oczywiście dla Was.
Co ja sądzę o tym evencie? Myślę, że troszeczkę słabo to wygląda, ponieważ dostajemy ten event za cenę Winter Update'u, to trzeba przypomnieć. Wiemy, jak Winter Update ostatni wyglądał. Większość rzeczy, jakie dostajemy z tego eventu, to są rzeczy niepraktyczne, no bo niestety, niestety dekoracje, plecak, mount, outfit, punkty, które wymieniamy znowu na dekoracje, to nie są rzeczy praktyczne, to nie jest to pewnie, na co ludzie liczyli, na co się nastawiali, patrząc też na to, jak ten event był pompowany. Jedyną rzeczą taką praktyczną, ciekawą, jaką na nas czeka, no to to jest ten morshaball. Być może to będzie coś ciekawego i coś z niego ciekawego będzie dropiło. Ogólnie nie nastawiałbym się na to, że on się akurat zrespi w tym miesiącu eventowym. Tak może być, ale no, on się będzie respił tak samo rzadko jak Orshabal. Więc wiecie, to w ogóle nie musi być w tym miesiącu i tak dalej, i tak dalej. I tyle w sumie. Napiszcie, co sądzicie w komentarzu, zostawcie łapkę, zostawcie suba i widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się i cześć.